Witam serdecznie wszystkich fanów trzeciej strony medalu. Tym razem odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie. Postanowiłem, że spróbujemy wspólnie osłodzić sobie nasze życie do poważniejszych tematów. Oczywiście jeszcze wrócimy. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodoba. Jutro jest bardzo ważny dzień dla bardzo ważnej osoby dla mnie, więc postanowiłem przygotować dla niej sernik na zimno. Tym razem ten odcinek będzie taki troszeczkę praktyczniejszy. Pokażę Wam, jak nawet ja, facet, czyli teoretycznie dwie lewe ręce do pieczenia, potrafi zrobić coś naprawdę fajnego, smacznego i dość, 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 dość prostego, z czym możecie zaskoczyć swoich bliskich. Odkryłem sobie jakiś taki malutki, malutki potencjał kulinarny, a zostało to wszystko sprowokowane tylko i wyłącznie przez chłopaków do wzięcia. Jeden z głównych bohaterów niesamowicie przechwalał się tym, że jest tak wyjątkowy, bo potrafi zrobić sernika. Pomyślałem, o ty skurkowany, zobaczymy, czy to jest takie trudne. I okazało się, że nie. Absolutnie nie, wystarczy motywacja, mniej więcej trzymać się planu, więc pokażę Wam właśnie na żywo, jak to wygląda w praktyce. I może przy okazji, nie wiem, ktoś na tym skorzysta, wykorzystując ten filmik do tego, żeby przygotować dla swojej wybranej, ukochanej osoby pysznego sernika na zimno. Będziemy potrzebować tak naprawdę, wiadomo, ser w wiaderku, jajka, margarynę, dwie galaretki, muszą to być galaretki czerwone konkretnie i dwie galaretki żółte. Będę pokazywał zaraz krok po kroku, co należy zrobić. Na samym początku jednak chciałbym podziękować wszystkim, którzy obejrzeli do tej pory moje filmy. Dziękuję za nowe subskrypcje. To jest naprawdę bardzo, bardzo miłe, że ktoś jest ciekawy tego, co mam do powiedzenia, jakie wartości przedstawiam. I to jest też taka troszeczkę malutka, może nie tyle szpilka, ale chęć pokazania tego, że, tak jak ja powiedziałem, osoby z totalnie zdewastowanym poczuciem własnej wartości, odkrywając sobie jakiś potencjał, chcą go rozpowszechniać dalej, pokazywać, że również coś potrafimy, również mamy jakąś wartość, więc to jest z kolei nawiązanie do tego pierwszego filmiku. W następnym odcinku poruszę troszeczkę bardziej swoją przeszłość, a także będę chciał pokazać tym osobom, które miały też szczęście mieć normalne dzieciństwo, normalny start życiowy, że z naszej perspektywy osób, które tego szczęścia nie miały, ten start życiowy wygląda zupełnie inaczej i czasami bardzo łatwo jest nas oceniać, a jeszcze bardziej irytujące dla takich osób jak ja, jak my, jest pouczanie nas przez osoby, które nigdy na szczęście dla nich z autopsji nie znają, co to znaczy żyć w domu, gdzie jest no, sytuacja, można wręcz by powiedzieć, patologiczna, nie ma czegoś takiego jak szacunek, miłość, nie ma jakichś wzorców, osoby, które znają tylko to z definicji i najgłupszy i najgorszy tekst, jaki tylko możemy usłyszeć, to odetnij się od przeszłości. Nie, to są rany zadane raz na zawsze, to jest zranione serce, zraniona dusza, one się będą goiły, ale to jednak pozostanie z nami do końca. Cóż, bierzmy się za ciasto, nie mamy całego dnia. Teraz będziemy przygotowywać cukier, o którym wcześniej wspomniałem, wraz z margaryną. Będziemy ucierać w makutrze. Proponuję również przygotować dwie żółte galaretki, które będziemy dodawać do sera, więc one muszą być szybciej przygotowane i później możemy zacząć zabawę z czerwonymi, które ładnie nam obejmą cały brzeg. Można dodać owoce, można dodać rodzynki do ciasta. Wariacji jest mnóstwo, więc działajmy. Woda na galaretkę już nam się przygotowuje, jest nastawiona w czajniku, więc możemy zacząć od biszkoptów i ułożenia podstawy pod sernika, tak żeby można było później zalać to wszystko ciastem. Za chwileczkę oczywiście pokażę, jak to wygląda z bliska, ale to wariacje są dowolne. Najlepiej wybrać właśnie takie okrągłe, łatwiej jest nam po prostu je później ułożyć na blaszce. Mniej więcej za chwileczkę pokażę, jak to powinno wyglądać. Myślę, że tego typu biszkopciki są wręcz idealne. Cóż, w moim wykonaniu wygląda to w ten sposób. Staramy się każdą wolną przestrzeń zatkać nad malutkim kawałeczkiem biszkoptu, po to, żeby później cała konsystencja była bardziej stabilna. Więc teraz możemy się skupić na galaretkach. Przygotowujemy mniej więcej pół litra wrzątku. Teoretycznie na dwie galaretki powinien być litr, ale w ten sposób galaretka szybciej nam stężeje. I mieszamy aż do momentu, kiedy będziemy mieli płynną konsystencję. Po wymieszaniu wkładamy jeszcze płynną galaretkę do lodówki i czekamy, aż stężeje, przy okazji już przygotowując ciasto. Według mnie najlepszą metodą, jeżeli chodzi o przygotowanie czerwonej galaretki, jest moment, kiedy żółta już będzie w cieście, ponieważ ciasto będzie gotowe wraz z galaretką. Będzie musiało przynajmniej kilkanaście minut ostygnąć po to, żeby wcześniej przygotowane biszkopciki nam się po prostu nie uniosły. Im dłużej galaretka z ciastem pobędzie w lodówce, tym bardziej stężeje, ergo ciasto będzie cięższe i cała podstawa nam nie uniesie się ku górze, więc będzie to wyglądało bardzo ładnie wizualnie. Mieszamy aż do całkowitego rozpuszczenia się galaretki.
Kiedy galaretka już jest w lodówce, możemy troszeczkę obniżyć temperaturę, żeby szybciej nam stężniała, od czasu do czasu mieszając ją, żeby nie pojawiły się grudki. A teraz cóż, bierzemy się za ciasto. Kostkę margaryny i szklankę cukru do makutry, najlepiej do makutry albo do jakiegoś naczynia, które pozwoli nam utrzeć ciasto. I będziemy dodawać teraz 5 żółtek, oczywiście po kolei, a na końcu ser w wiadereczku najlepiej. Nie będę sponsorował tutaj firmy, nie będzie lokowania firmy, nie ma znaczenia. Więc bierzmy się do dzieła. Oczywiście to jest najmniej ulubiony moment przy tworzeniu sernika na zimno, ucierania, więc chyba nikt tego nie lubi za bardzo. Mam zabezpieczone włosy, mam chustę, więc pani Magda Gessler nie będzie mogła mi dociąć, że nie jestem zabezpieczony odpowiednio, jeżeli chodzi o kulinaria. Cóż, ucieranie jest dość mało przyjemne, bo wiadomo, że to wymaga czasu, chęci. Zresztą ogólnie najważniejszą rzeczą przy tworzeniu czegokolwiek, czy sernika, czy jakiegokolwiek innego ciasta, są po prostu chęci i motywacja. Kręcimy cały czas w jedną stronę, jeżeli chodzi o ucieranie masła, tym narzędziem, szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, jaka jest tego fachowa nazwa. Jak powiedziałem, jestem totalnym laikiem. Ktoś powie, że dlaczego, skoro poruszałem wcześniej dość istotne kwestie na różne tematy, nagle taki pomysł z ciastem. Po prostu chciałbym, żeby mój kanał był wielowymiarowy, żeby nie był monotematyczny. A cóż, wydaje mi się, że pokazanie komuś również czegoś, co może mu się przydać w życiu, albo przygotować na przykład pyszne, pyszne ciasto, zaskoczyć swoją kobietę i przygotować pyszne ciasto dla niej, może przyciągnąć nowe osoby ciekawe tego, co prezentują treści na moim kanale. Ucieramy tak przez krótszą chwilę, kiedy cukier już będzie jednolitą masą z cukrem. Cukier będzie jednolitą masą z cukrem. Masło oczywiście będzie jednolitą masą z cukrem. Przepraszam za te przejęzyczenie. Kiedy już widzimy mniej więcej jedną konsystencję, mniej więcej tak to wygląda. Kiedy już widzimy jedną konsystencję, możemy w tym momencie zacząć dodawać powoli żółtka, cały czas oczywiście mieszając. Więc zacznijmy zabawę z żółtkami. Bardzo, bardzo istotne jest, żeby nie dopuścić, by do margaryny z cukrem wpadło białko. Żółtko jest mega, mega istotne. Mamy pierwsze żółtko.
I ucieramy, tak jak poprzednio, aż do momentu, kiedy żółtko zostanie wchłonięte przez już gotową masę. I tak będzie 5 razy niestety. Trzeba się na to przygotować, dlatego w cukierniach tego typu specjały są dość drogie, ponieważ są bardzo, bardzo czasochłonne. Od czasu do czasu, kiedy widzimy, że masa, ciasto ucieka nam za bardzo do góry, podnosi się, warto jest z powrotem przenieść ją na dół, po to, żeby lepiej utrzeć ciasto. Cóż, no na pewno należy włożyć dużo serca, trochę pracy. Szczerze powiedziawszy, wszystko, co tak naprawdę wychodzi smaczne i dobre, czy to w życiu, czy nawet w takim prowizorycznym pieczeniu. Zresztą to nie będzie pieczenie, skoro to jest sernik na zimno. Jeżeli mówimy na przykład o ciastach, wymaga czasu, chęci, ale to jest naprawdę mega satysfakcja, kiedy coś nam wychodzi, a jeszcze większą satysfakcją jest, kiedy po prostu możemy podzielić się czymś, co sami stworzyliśmy, z kimś bliskim. Bo zawsze wychodziłem z założenia, że dawanie czegoś od siebie, etc. jest czymś piękniejszym i dającym większą frajdę niż otrzymywanie. To już nie mówimy o prezentach, tylko o każdym praktycznie aspekcie życiowym. Ok, dodajemy drugie żółtko. Co jak widać nie jest do końca proste, ale jakoś jest ok. Cyk. I ponawiamy czynność. W ten sposób musimy zrobić jeszcze 3 razy. Kiedy będziemy mieli 5 żółtek w cieście, możemy zacząć dodawać ser. Tak mniej więcej wygląda <clears throat> utarte ciasto, gdy dodamy 5 żółtek, więc teraz możemy już zająć się dodawaniem sera. Żółta galaretka wciąż tężeje w lodówce. Przy okazji już przygotowałem czerwoną, która będzie użyta dopiero na samym końcu. Kiedy ona ostygnie, tak naprawdę będziemy mogli dopiero ją polać po cieście, gotowym cieście, które już będzie na tyle zastygnięte, że ta galaretka, czerwona galaretka nie wsiąknie w ciasto. I ewentualnie wcześniej zawsze możemy dodać różnego rodzaju owoce, to tak jak powiedziałem, wariacji jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc niech czerwona nam sobie tutaj ładnie tężeje. Ok, teraz możemy się zająć taką właściwą częścią, czyli dodawaniem sera. Polecam naprawdę ser Prezydent, jest trochę droższy, ale rozciera się kapitalnie, nie robi grudek, nie trzeba się w ogóle przejmować dodatkowym ucieraniem. Płynnie, bardzo, bardzo płynnie, aksamitnie wkomponowuje się w ciasto, więc zacznijmy.
Także jeżeli twój facet będzie mówił, że nie, czegoś się nie da, albo nie daj Boże nie doceniał tego, że to wszystko jednak wymaga dużych nakładów sił, a przede wszystkim motywacji, i może nie jest tak mega skomplikowane, ale jednak, no cóż, jest bardzo czasochłonne, ale na drugi raz, na przyszłość bardziej po prostu doceni twój wysiłek i twój trud, a może przy okazji kogoś innego zainspiruje. Cóż, co prawda nie tak jak w moim przypadku. Moją inspiracją był jeden z bohaterów Chłopaków do wzięcia, ale może to zainspiruje kogoś do zaskoczenia swojej drugiej połówki chociażby, czy bliskiej osoby <clears throat> wykonaniem takiego ciasta. Ja standardowo zawsze dodaję od razu dwie łyżeczki, ponieważ wiem, że ser bardzo fajnie się wkomponuje w ciasto. Robi się bardzo, bardzo szybko płynna konsystencja. Jeżeli na przykład mamy inny rodzaj sera, to należy jednak dawać ciut mniej. Jeżeli chodzi o galaretkę, o tę czerwoną, o której wcześniej mówiłem, to ta sama zasada, pół litra wody na galaretki. Najlepiej te większe, chociaż będziecie mieli na opakowaniu napisane litr. Pół litra jest zdecydowanie lepszą opcją, ponieważ chodzi o tężenie, a przede wszystkim o smak. Jeżeli dodamy ciut mniej wody, smak będzie bardziej intensywniejszy, a zwłaszcza, że na górę tej czerwonej nie potrzebujemy aż tak mega, mega dużo. To jest tylko i wyłącznie dodatek. Gdybyśmy w tym momencie dodawali na przykład żółtka i cukier, robiąc swoistego rodzaju ptasie mleczko, to tak, to wtedy miałoby to znaczenie. Jeżeli chodzi tylko właśnie o wizualność, o to, żeby to się ładnie prezentowało, to z całą pewnością to nie jest potrzebne. Z całą pewnością duża ilość tej galaretki czerwonej nie jest bardzo, bardzo, bardzo istotna i bardzo, bardzo potrzebna. Oczywiście możemy tutaj dodać rodzynki, jak do normalnego sernika. To w zależności zawsze jest odwieczny pojedynek z rodzynkami czy bez. Więc za każdym razem, kiedy kogokolwiek mogę poczęstować ciastem i wiem, że ta osoba na przykład lubi sernika, to zawsze jest to odwieczne pytanie być albo nie być, tak? Czyli z rodzynkami albo bez. No i mniej więcej to zawsze wychodzi po połowie, jeżeli chodzi o odpowiedzi. Więc na wszelki wypadek, jeżeli będziecie chcieli przygotować coś dla kogoś wyjątkowego, zapytajcie się, czy lubi cholerne rodzynki. I tak mieszamy aż do końca opakowania z serem. I za chwileczkę ponownie wrócimy.
Tak powinno wyglądać utarte już ciasto po dodaniu całego sera. Nie ma grudek, ciasto jest jednolite, więc w tym momencie teraz tylko de facto czekamy na moment, kiedy żółta galaretka nam na tyle stężeje, że już nie będzie bardzo, bardzo płynna, tylko będzie już miała postać bardziej, bardziej, bardziej stężoną. Zresztą pokażę Wam to w momencie, kiedy wyjmę ją z lodówki i wtedy wlejemy tę galaretkę do ciasta. Cóż, masa już jest gotowa. Zawsze czekając na galaretkę warto jeszcze ją troszeczkę przemieszać. No i cóż, wlewamy teraz żółtą galaretkę. Jest na tyle stężona i płynna. Ważne jest to, żeby nie przekroczyć czasu, jeżeli chodzi o tężenie, ponieważ gdy będzie za bardzo stężona, zrobią nam się takie niefajne grudki. I teraz bardzo ostrożnie będziemy mieszać ciasto, tak żeby galaretka wchłonęła się w całości w ciasto. Później odstawimy to na jakieś około pół godziny, żeby te, może troszkę mniej, 20 minut, żeby te ciasto było na tyle już stężone, by można było je polać po biszkopcikach. Ktoś powie, że dlaczego taki pomysł na ten odcinek? No cóż, może to jest też troszeczkę chęć pokazania tego, co będzie takim może w tym momencie preludium do następnego odcinka, że osoby, które mają mega, mega zniszczone poczucie własnej wartości, są niedowartościowane, tak naprawdę w dorosłym życiu cały czas żyjemy z tym piętnem przeszłości, że mają w sobie czasami potencjał, którego nie jesteśmy do końca świadomi i możemy zrobić coś fajnego, możemy zrobić coś, co się komuś spodoba, co będzie komuś smakowało. Już nie mówię tylko i wyłącznie w kategoriach cukierniczych, ale każdy z nas może mieć jakiś ukryty potencjał, który gdzieś tam z tyłu, gdzieś tam w środku blokujemy, ponieważ nasze poczucie bezpieczeństwa, własnej wartości nie pozwala nam, zniszczone poprzednio przez osoby najbliższe, ukochane, które powinny tworzyć w nas od dziecka poczucie, że jesteśmy wartościowymi ludźmi. Oczywiście nie mówię o tym, żeby to były jakieś postawy narcystyczne, ale każdy z nas, pomimo takiej drogi, jaką przeszedł, może starać się mimo wszystko być dobrym człowiekiem, może starać się odkrywać w sobie jakiś potencjał. I mówienie, że jesteśmy skazani na taki los, ponieważ mieliśmy takie, a nie inne dzieciństwo, jest troszeczkę usprawiedliwianiem siebie. Jeżeli na przykład, okej, nie Możemy przyciągnąć innych osób, chociażby swoją urodą, tak jak na przykład w moim przypadku, to staramy się udoskonalać siebie, jeżeli chodzi o cechy charakteru. I naprawdę staranie się bycie dobrym człowiekiem, tworzenie sobie swoistego rodzaju altruizmu, poświęcanie swojego ja dla drugiej osoby, tak po prostu bezinteresownie, jest czymś wyjątkowym, fajnym. To jest mega uczucie, jeżeli możemy komuś pomóc, choćby w jakiejkolwiek sytuacji, czy to jest pomoc matce, która dźwiga ku górze z wózek z dzieckiem, żeby łatwiej było pokonać schody, czy nie wiem, przepuszczenie w kolejce, czy doradzenie czegoś, czy nie wiem, przeniesienie starszej pani na drugie piętro zakupów, jeżeli widzisz, że ma z nimi problem. Daje to mega frajdę. Daje to mega frajdę, wiem na swoim przykładzie, nie będę opowiadał o swoich tam historiach, czy tu w Polsce, czy za granicą, ale nawet poświęcenie swojego czasu, swojego ja dla kogoś, czy to będzie w jakiś sposób uszanowane przez tę drugą osobę, czy nigdy nie oczekujmy oczywiście żadnej wdzięczności, to daje mega frajdę. I mówienie, że pewne cechy, które zostały nam przekazane, a raczej ich brak, które nam troszeczkę utrudniły wejście w dorosłe życie, piętnuje nas raz na zawsze, jest nieprawdą. To jest tak naprawdę ciągłe doskonalenie swojego charakteru. Oczywiście na samym początku, zwłaszcza dla mężczyzn, zdanie ojca jest mega ważne. Bardzo, bardzo przyjmujemy jego postawy, jego poglądy, jego myślenie, ale kiedy, nie wiem, kończymy, tak jak w moim przypadku, 15 lat, to już widzimy, że kurczę, ten człowiek nie ma racji, zachowując się w taki sposób, a nie inny, nie mając szacunku do drugiego człowieka, myśląc przede wszystkim bardziej o innych, o tym, żeby być w cudzysłowie postrzeganym przez osoby trzecie jako taki wzorowy ojciec czy mąż, a w rzeczywistości to wygląda totalnie inaczej, to już sami już możemy sobie wyrobić pewne postawy, jak należy się nie zachowywać. I myślę, że taka właśnie powinna być droga każdego z nas, który no, nie miał fajnego dzieciństwa, fajnego wzorca, każdego z nas, który przeszedł jakąś drogę, który przeszedł pewnego rodzaju jakieś bardzo, bardzo niefajne doświadczenia. Bo sam na swoim przykładzie, podczas choroby mojego ojca, nowotworowej choroby, kiedy de facto cała odpowiedzialność za wszystko spadła na mnie, będąc już totalnie na emocjonalnym dnie, powoli, powoli przez te 3 lata, zwłaszcza gdy wyjechałem za granicę, żeby wspomóc rodzinę bardziej finansowo, zakładałem wcześniej zbiórki i też jestem mega, bardzo mega wdzięczny wszystkim, którzy nam pomogli w tamtym okresie i bardzo, bardzo za to dziękuję.
To tak naprawdę powstając wtedy z kolan i totalnie się nie dołując, nie niszcząc, nic nie jest w stanie już nas zaskoczyć, nic nie jest w stanie nas już, nie wiem, złamać i wiemy, że poradzimy sobie w każdej sytuacji, która niejedną osobę po prostu pokonała, złamała, załamała. I przy okazji czasami los zsyła nam na naszej drodze życiowej osoby pozytywne, pomocne. Ja zawsze wychodzę z założenia, że nigdy nie oczekuj pomocy od nikogo, ale zawsze dawaj z siebie maksa. Ale mimo wszystko, starając się trzymać taką postawę, poznajemy takie osoby, które są życzliwe, które widzą w nas jakiś potencjał, które potrafią być dla nas po prostu miłe. Warto. Warto próbować i nie warto się usprawiedliwiać tym, ponieważ w życiu miałem tak i tak. Każdy z nas ma ukryty mega w sobie potencjał i każdy z nas powinien być jego świadomy i go szukać. Nie poddawać się, a go po prostu poszukiwać. To było takie może preludium do następnego odcinka, ale przynajmniej przy okazji wymieszaliśmy bardzo ładnie ciasto. Teraz te ciasto musimy włożyć do lodówki na około 20 minut plus minus, żeby wlać już bardziej stężone, już bardziej gęste na biszkopciki, po to, by, tak jak powiedziałem, te biszkopty, ten spód, cała podstawa nie podeszła nam do góry, żeby to wszystko ładnie wizualnie wyglądało. Wracamy po około 30 minutach. Ciasto przez ten czas już na tyle stężniało, że możemy je bezpiecznie polać po biszkoptach. Należy jeszcze oczywiście wcześniej wymieszać dla pewności, ale powinno być wszystko ok. No to w imię Ojca i Syna. Chwila prawdy. Biszkopty się nie podnoszą, to jest mega ważne. Na razie jest ok. Chyba się udało. Mały sukcesik. Teraz musimy zostawić ciasto do momentu, aż ostygnie. Jednocześnie cały czas mając na oku galaretkę, tę czerwoną, która pójdzie na górę. W tym momencie, kładąc ciasto, również włożę galaretkę do lodówki, ponieważ wiem, że szybciej zastygnie, szybciej stężeje, ale też nie można pozwolić, żeby ta galaretka stężała zbyt mocno, bo później jeszcze musimy polać ją w miarę, jeżeli póki jeszcze będzie w miarę płynna, po samej górze. To już tylko dla efektu końcowego.
Witam, jesteśmy na etapie końcowym. Oczywiście ciasto należy zostawić na godzinkę mniej więcej w lodówce na dość niskiej temperaturze. Później należy dodać galaretkę, która musi być cały czas płynna. Zostawiamy sernik w lodówce na kilka godzin i takie są efekty. Myślę, że jak na totalnego laika wyszedł dość sympatycznie. Zawsze można dodać owoce, rodzynki. Tak jak powiedziałem, wariacji jest sporo. Powodzenia, życzę smacznego i do zobaczenia, do usłyszenia ponownie. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górze, mile widziane też komentarze.